Co dostałeś? Nie, nie dostałeś jetpacka. <laughs> Zabij się tym jetpackiem. O nie. O nie, o nie. Nie, proszę, nie. G.
Nie, to masz... Nie.
Wow! Chciałeś to?
No,
Kurwa!
Ale on rzuca jakąś broń specjalną.
Zmieniłem profilowe.
Ale czemu nick zmieniłeś? Jacek, Jasiek, zmień mu nas to nick.
Nie, Jacek, czemu zmieniłeś nick?
No, no proszę cię, nie chcę mieć D J Jaco. Nie każ mnie tym, nie piętnuj mnie tym, tym przydomkiem.
Sorry,
Ja nie wiem, chłopy! Kosiarz! Świetliki!
Żyje, on podniósł go.
No zdechnij, kurwa!
On gdzie, tam gdzie go podniósł.
Apteka, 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 bierz aptekę.
Ja nie potrzebuję, pierdolę tą aptekę, kurwa, co za kurwa.
Ja meduję, ja meduję. Kurwa!
Kurwa, zrobiłeś to ty?
Tak, przepraszam.
Ja pierdolę, cię to tak kurwa masz. Gdzie?
Co jest?
Kurwa, gdzie jest tamta tapeta? Tamta z tym wodospadem i w ogóle.
Którym wodospadem?
Ale ta śpiewa.
A wy słyszycie?
Nie.
A.
Jezu, ja... Madzia walnie... Ja, Madzia logarytm z kosmi... Madzia logarytm z kosmi... Kosmi... Kurwa!
Nieuczesana zaklęcia. Kaniu.
O ty kurwa.
Duże bije to, nie?
Taki?
Co? Ja płacę za czymś masz.
O kurwa, nie, nie mogę.
Cymbek, sojusz?
Nie, o Jezu! Co już, co już?
Sojusz?
Dobra, wiesz co? Ej!
Kluzik se nie pograł!
Sami biegnie, czaisz?
Dawaj, podam ci rękę.
Nie wiem, dlaczego mi sam pobiegł do przodu.
O, znowu naprzeciwko Kluzika.
Chodź, chodź. Nie, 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 nie!
No zostaw mnie.
Chodź, chodźcie, chodźcie, chodźcie!
Ja nie chcę być naprzeciwko Mikołaja następnym razem.
Bo wybór tak, między Spartanem a Spartą. W Spartanie jest więcej rzeczy takich z amunicji.
Pół.
Wypierdalaj Kluzik. Jeden na jeden.
Wow. Nie, ała, aj.
No i chuj, uratowało go to.
Hello.
Kurwa! <laughs> Czemu? Czeni.
No to czemu tam?
No nie wcią... <laughs> Wciągnęło mnie tam, kurwa. No czemu mogłeś poczekać? Ja pierdolę, na awku wygrał. O chuj, jebał. Luzik, kurwa. O.
Faktycznie awkowałem, wygrywam.
Piłem, a coś mnie uderzyło, kurwa, za pleców.
Wow!
Co? Co jest, kurwa? Co jest?
Pokój go. To jest Seba, a to jest Mikołaj.
Chodź tu,
Aaaa!
Dobrze, że mojego skina
Dobra, kurwa, do akcji! Detektywi w akcji, kurwa!
O! O!
Czekaj, upewnij się, że poleci w dół. Upewnij się, że poleci, bo mnie już irytuje.
No ogon mi się trzasnęło!
No idź w dół!
No idź tam do niego!
Moje dziecko, odejdź. Idź w spokoju.
<laughs> Jaka bu...
Odejdź, odejdź, moje dziecko. Idź spać.
Czekaj chwilę, czekaj.